Hej, czołem. Dzisiaj trochę o Akademii Wojsk Lądowych i jak tam odbywa się szkolenie w pierwszych 28 dniach, czyli szkolenie podstawowe dla nowo wcielonych. No tutaj jeden podchorąży na kolejnym roku, nie wiem, drugim, trzecim, już czwartym, czy może piątym roku podzielił się ze mną tym właśnie, jak wygląda szkolenie dla nowo wcielonych przyszłych oficerów. No i teraz na pewno po tym materiale oczywiście domyślam się, że na apelach będzie zakaz kontaktowania się z Powałką w Akademii Wojsk Lądowych i we wszystkich najlepiej akademiach zakaz pisania maili, bo was SKW namierzy i będziecie mieli przepierdzielone, nie? Nic z was nie namierzy SKW, także spokojnie, ja tutaj u mnie, że tak powiem, pełna anonimowość, jeżeli macie tutaj, chcecie się czymś podzielić, jakimiś informacjami, nie tylko ze szkół oficerskich, ale również z jednostek. Nie podaję numerów, nie podaję nazwisk. Można się zgłaszać. SKW do tej pory mi nic nie zrobili, bo mówię jak jest, bo nie jest to nic złego. No ale dobra, wracając do tematu. Wprowadzam w sytuację taktyczną, może na początku wprowadzę w sytuację taktyczną. No jest tak, że no aktualnie trwa to szkolenie podstawowe w szkołach oficerskich, bo od października zaczyna się normalna nauka jak na studiach. Dlatego szkolenie podstawowe odbywa się we wrześniu, 28 dni szkolenia podstawowego. No i bardzo często głównie tych młodych ludzi szkolą podchorążowie z drugiego, trzeciego, czwartego, piątego roku, którzy już mają jakieś tam doświadczenie, którzy mają już stopień podoficerski, kaprala, sierżanta, plutonowego i spokojnie radzą sobie z tym tematem i szkolą. Ale jak to wygląda? No okazuje się, że zaczęło się w szkołach oficerskich, przynajmniej na Akademii Wojsk Lądowych, no taka jest opinia niejednego podchorążego, że dzieje się, no, zamiast szkoleń normalnej szkole, szkolenie podstawowe i normalne wojsko, to mamy domowe przedszkole. No i teraz sobie rozkminimy tutaj tę korespondencję od podchorążego. Także lecimy bez tutaj owijania w bawełnę. Wymienię kilka największych problemów, które trapią mnie oraz moich kolegów na stanowiskach służbowych podczas tej unitarki. Unitarka, czyli te szkolenie podstawowe. Zależy nam na solidnym poprowadzeniu szkolenia i naprawdę większość z nas angażuje w to swoje serce, ale zamiast skupić się na fajnie prowadzonym szkoleniu, musimy uważać i patrzeć, czy żaden zjeb nie chowa się w krzakach i nie kontroluje wypowiadanych przez nas słów.
<clears throat> Jak jest w wojsku na szkoleniu podstawowym? Chodzi tutaj o ten zjeb, który się chowa w krzakach, to oczywiście jakiś tam pan pułkownik, oficer kontrolujący zajęcia, nie? Oni tak mają, chowają się po krzakach, a później hyc, wyskakują jak żółwie ninja z kanałów <laughs> i się przypierdzielają, że jest coś źle prowadzone. No okej, jeżeli chodzi o te wypowiadane słowa, no w wojsku używa się raczej takiego niecenzuralnego języka, że tak powiem. No i tak jest, no lecą różne niecenzuralne słowa i jest podniesiony ton głosu. Obrażanie oczywiście nie wchodzi w grę, nigdy, no zawsze, ja też zawsze zwracałem uwagę na to, żeby żołnierza nie obrażać, nie mówić ty taki, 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 ale można jakąś tam kurwą co jakiś czas sobie rzucić, nie? Nie jest to według mnie żaden problem, ale w ocenie starszych oficerów, którzy teraz pilnują, że jak przyjdą młodzi, żeby się nie przestraszyli, no to to jest w ich ocenie problem. No ale wydaje mi się, że jakiś tam rygor i pokazanie, no trzeba odsiać tych takich mamisynków, lalusiów, którzy się boją, a zostawić tych, którzy no, coś sobą reprezentują, są twardsi, odporniejsi psychicznie, no bo w końcu mają za 5 lat być oficerami, tak? Lecimy dalej. Wojsko ma zakaz śpiewania podczas marszów, zakaz realizowania zajęć taktycznych na terenie akademii. Instruktorzy dostają opier za to, że w salach śpiewają z wojskiem hymn oraz pieśń reprezentacyjną Wojska Polskiego celem nauczenia ich śpiewania tych pieśni po żołniersku, by mogli dobrze wspominać swoją przysięgę. No to jest rzeczywiście dziwne. Zakaz śpiewania podczas marszów. No, zawsze była taka zasada w jednostkach wojskowych, że wojsko albo śpiewa, albo biegnie. Jak już idzie marszem, no to są te wojskowe piosenki po to tylko, że jak idą, to sobie śpiewają. A jak wojsko nie chce śpiewać, no to za mną biegiem marsz i biegniemy, nie? I ciśniemy, nie? No to przecież bardzo ludzkie podejście, nie? Że albo śpiewają, albo biegają. No tak przynajmniej kiedyś było na szkole oficerskiej. Kadra narzeka, że za głośno. Co za czasy, że dowódcy chodzą i narzekają, że wojsko za głośno śpiewa. No tak, zgadzam się, co za czasy. Aż dziwne, aż dziwne, cholera jasna, bo zawsze się przypierdzielali ci przełożeni, że wojsko ma śpiewać, że nie może iść sobie maszerować bez śpiewu, nie? A tutaj jest pomieszanie z poplątaniem, okej. No, bardzo ciekawie się to czyta, jak tam się pozmieniało. I tu nie chodzi o poruczników, oni mają swoje kance, czyli kancelarie w innych budynkach. Bałwanom, pułkownikom przeszkadza śpiew, jak przechadzają się po akademii i szukają ofiar. <laughs> Czyli pułkownicy przechadzają się po akademii i szukają ofiar, czyli tych instruktorów, którzy szkolą młode wojsko, że tak powiem.
Podpisujemy po 3 razy kompanijne zakresy obowiązków, bo co chwilę pułkowniczkom przypomina się, że czegoś to jeszcze nie wolno robić z wojskiem i trzeba jeszcze raz podpisać i straszyć działami. <laughs> Czyli ma być pełna tutaj kulturka, głaskanie, klepanie po dupkach, klepanie po pleckach, straszą działami, czyli karami, tak? Dostajesz działę, no tak jest w wojsku, że się dostaje działę, czyli no działkę, no. Czyli karę. Straszeni jesteśmy kontrolami z Departamentu Szkolnictwa, że pułkowniki mają chodzić i wyłapywać pojedynczych nowowcielonych i wypytywać ich, czy nie dzieje im się krzywda. Jaki kapral im się nie podoba, bo krzyczy i każe ścielić wozy, czy uczyć się stopni. Pytają o konkretne nazwiska. <laughs> Czyli tak, młode wojsko ma być głaskane, nie może się za dużo uczyć, bo jeszcze im mózg wyparuje, tak? Nie może ścielić wozów, czyli łóżek nie może ścielić, bo w wojsku jest taki system, że się ścieli na dzień, ścieli się na noc, ścieli się na wietrzenie. 3 rodzaje ścielenia łóżek są, nie? No ale to tak zawsze na szkoleniu podstawowym było, to zawsze ta unitarka, zawsze jakiś tam porządek musiał być. W szafce poukładane równaj w prawo, buty równaj w prawo, od jakiś tam wzór tego wszystkiego, jak ma wyglądać izba żołnierska. A tu po prostu z Departamentu Szkolnictwa mają przyjechać i pytać się młodych chłopaków, <laughs> czy im jest fajnie, czy jedzenie smakuje, czy kapral nie krzyczy, <laughs> czy nie dzieje im się krzywda. No jaka krzywda? Normalne szkolenie podstawowe, tak? Dalej, ich czas wolny to świętość. Ich, czyli tych nowowcielonych, młodych podchorążych, którzy kiedyś tam mają być oficerami, a tutaj się pytają, czy im nikt nie krzyczy na nich za bardzo, nie? No, domowe przedszkole, normalnie domowe przedszkole. Dostaliśmy prikaz, że nowowcieleni jako żołnierze dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej mają się czuć jak najlepiej i ma im niczego nie brakować. <laughs> No to właśnie, zapomniałem tego wcześniej powiedzieć, że nowowcieleni podchorążowie na pierwszym roku odbywają tą służbę jako dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Czyli ma im niczego nie brakować, mają być grzeczni. Kurde, masakra, masakra. Po prostu cyrk nie wojsko, cyrk nie wojsko, domowe przedszkole. Głaskajcie tak tych młodych chłopaków. Nie wiem, co z nich wyrośnie. Zawsze było, jak to się mówi elegancko w języku polskim, w pizdę i na gaz. Ja mówię, bez obrażania ludzi, no ale zawsze te szkolenie podstawowe tak się odbywało, że no człowiek z jęzorem na wierzchu biegał, biegiem na posiłek, biegiem na zajęcia, taktyka, czołganie się, bieganie, fikołki, WF-y, strzelania i no, nie było kiedy Nie było czasu wolnego, że tak powiem, nie? Nawet jeżeli w planie był czas wolny, to ten czas wolny był poświęcony na to, żeby uczyć się chodzić do przysięgi. Równego kroku trzymać, krok defiladowy się uczyć. Także ten czas wolny dopiero się zawsze zaczynał o godzinie 22 i trwał do godziny 6, czyli 8 godzin, 8 godzin snu i o 6 pobudka, zaprawa, bieg, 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 bieg. No i jakoś tak człowiek nabierał tej tężyzny fizycznej, trochę psychicznie się uodparniał. No i chyba jakoś to w miarę dobrze wychodziło. No mówię, no oczywiście nigdy nie byłem zwolennikiem jakiegoś tam obrażania czy znęcania się. Ale jeżeli dowódca, bo słuchajcie, co innego, jeżeli przychodzi debil i wymyśla sobie głupoty i przepompuje wojsko, przepierdzieli, a sam sobie szlugę jara, nie? I maski włóż, w tył na lewo, w tył na lewo i szlugę sobie jara, siedzi sobie tak jak ja teraz, nie? A wojsko tam zapierdziela z wywieszonym jęzorem i później tak, na posiłek, mierzy czas na posiłku, debil, nie? Także ostatni nie zdąży zjeść, albo je zupę oddając do tego, na kuchnię, talerz, no to jest debil, to jest znęcanie się, ale co innego, jak jest konkretny dowódca, który mówi za mną biegiem marsz i sam biegnie, tak? Wojsko biegnie, on biegnie, razem tutaj ćwiczymy, razem kontrolujemy, co się dzieje, tak żeby, no mówię, to jakoś normalnie było, a nie jako znęcanie się. Znęcanie się nie, krzyczenie tak, ale to też bez obrażania, nie? Można, no w wojsku, no przecież jak stoi pluton ludzi, to żeby oni zrozumieli, co do nich mówisz, to trzeba krzyknąć, nie? Podnieść ten głos. A że czasami się wyrwie jakieś tam niecenzuralne słowo, no to co w tym złego? No jesteśmy dorośli chyba, jesteśmy w tym wojsku, no taka jakaś tutaj, nie wiem, czy to jest złe, czy to jest dobre z tymi niecenzuralnymi, ale czasem jakaś urwa jak się wyrwie, no to zaakcentuje się swoje niezadowolenie albo zadowolenie, nie? Także nie jest to chyba nic złego, te niecenzuralne słowa i krzyczenie. Wymagają porządków. Zaraz, zaraz, zaraz. Gdzie skończyłem? Gdy stwierdzimy jakieś nieprawidłowości w umundurowaniu, jedyne co możemy zrobić, to użyć formułki: Panie X, coś jest do poprawy, proszę wykonać od początku. Nie ma proszenia w wojsku. Od kiedy to jest jakieś proszenie w wojsku? Panie X, coś jest do poprawy, proszę wykonać od początku. Żołnierz, zastanów się, co masz nie tak, a ja liczę. Jak do ilu doliczę, tyle pompek zrobisz. I żołnierz zaczyna myśleć. Żołnierz zaczyna myśleć, nie? Pompki czy tam przysiady, czy to kto co lubi, tak? I wtedy żołnierz zaczyna myśleć, nie? No i jak doliczy kapral, sierżant do 10, no to 10 pompeczek. <laughs> A jak nie, no to 100 pompeczek rozłożonych na raty na 10 dni.
Na początek, nie? Na początek, a później te 100 pompeczek to chyba taki podchorąży powinien na raz pyknąć, nie? Jak to się mówi. Ale spoko, wszystko, że tak powiem, z humorem, z umiarem, a nie z proszeniem i klepaniem po dupkach. No takie jest moje zdanie. Napiszcie zresztą w komentarzu, jakie jest wasze zdanie. Przełożeni wymagają porządków, nie dając tam żadnych narzędzi na nowo wcielonych. No, czyli nie dając narzędzi w sensie, że trzeba grzecznie, usłużnie, pięknie głaskać. No Jacusiu, Jacusiu, jak tam smakował obiadek? Nie możesz biegać, odpocznij, poleż sobie, nie? No, leżenie na wozie na szkoleniu podstawowym no, było kiedyś nie do pomyślenia, a teraz widzę, żołnierze mogą odpoczywać. No, zmienia się, ale czy to i zmienia się w dobrym kierunku? No nie wiem, czy chcemy mieć takich lalusiowatych oficerów kiedyś. Zobaczymy. Aby nie byli betonami, bo już lepiej laluś niż beton, chociaż no chyba tak. Dobra, kwestia komisji wojskowych. Do szkoły oficerskiej trafiają ludzie, którzy notorycznie mylą prawą rękę z lewą. No tak zawsze jest. No. Pierwsze zderzenie z wojskową rzeczywistością to każdy może się przez rok czasu mylić, nie? Ale spoko. Nie potrafią się wypowiedzieć, bo tak się jąkają i trzęsą. No zestresowani się, no, na początku mogą się tam trzęść i jąkać, no wiadomo. No ale to psychika gdzieś tam człowieka jest taka, że gdzieś tam trafia do nowej rzeczywistości i gdzieś tam rzeczywiście może się bać, ale dobra, lecimy dalej. Żołnierze składają wnioski do cywila, bo po 3 <laughs> dniach tęsknią do domu i nie zdawali sobie sprawy, że tyle czasu bez rodziny będą, nie? <laughs> No niektórzy, widzicie, psychicznie nie wytrzymują, mamusi nie ma, 3 dni mamusia nie podała, kanapek nie zrobiła, na stołówce dali nie taką zupkę mleczną, no i trzeba jednak kwity do cywila składać. Takie przypadki też są, no i zawsze były, że gdzieś po tych pierwszych dniach ktoś rezygnował z wojska czy ze szkoły oficerskiej, bo jednak stwierdzał, że coś tam mu się nie podoba. W taki sposób prowadzona jest teraz rekrutacja i rozmowy kwalifikacyjne. Mamy podejrzenie, że jeden żołnierz posiada jakiś stopień autyzmu i musimy go chronić przed kolegami z izby, bo by go zajechali, ciągle cisnąc z niego bekę. <laughs> No ja nie wiem, jak te komisje lekarskie działają, no ale okej. Odkąd wprowadzono 4500 zł dla pchorów, zapaleńcy i pasjonaci stanowią coraz mniejszą część podchorążych na rzecz ludzi chcących przehibernować jeden rok i dostać kupę siana za nic nie robienie, po czym po prostu odejść z armii. No rzeczywiście dla niektórych, zwłaszcza dla osób, którzy świeżo gdzieś tam zdali maturę, i dopiero wchodzą w ten etap dorosłości tak na dobrą sprawę, no to te 4500 zł, czy tam 5000, no różnie, różnie mówią, ale tutaj chyba na rękę napisał po prostu podchorąży, ile tak naprawdę jest, czyli 4500 zł na rękę dostają, plus do tego wyżywienie, plus do tego zakwaterowanie i jest to traktowane jako dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, czyli rzeczywiście miesiąc można sobie przehibernować w jakichś w miarę komfortowych warunkach, bo na szkołach oficerskich no te warunki, jeżeli chodzi socjalno-bytowe, tak zwane warunki, nie są takie złe i nie grozi ci to przez rok czasu, że będziesz jeździł na granicę, czy jakieś wielkie służby pełnił, bo cały rok jest nauka, to jest jako studia, nie? Także pierwszy rok normalnie, każdy rok jest jako studia i tam tylko raz na jakiś czas są jakieś wyjazdy na poligon w okresie wakacyjnym, w okresie wakacyjno-letnim, jakieś inne szkolenia, a tak to granica podchorążym nie grozi, bo mają się uczyć, mają się szkolić, są to normalne studia, a tak jak tutaj podchorąży pisze, że niektórzy chcą rok czasu przehibernować, zdali maturę, idą sobie, rok posiedzą, 4,5 koła miesięcznie zgarną, wyżywienie, do tego wyżywienie, zakwaterowanie i na koniec się zwolnią i tyle. Albo przejdą sobie na studia cywilne i rok już mają zaliczony, nie? Pierwszy, bo na przykład wojsko się nie podoba, rok sobie przehibernował, przesiedział, pierwszy rok zaliczył, dobra, pierdzielę te wojsko, odchodzę, nie, kasy przecież nie trzeba oddawać, bo to jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, fajnie było, 4,5 koła się zgarniało, a teraz z powrotem do cywila, nie? Dobra, i to by było w sumie na tyle. Jeżeli ciekawe informacje jakieś jeszcze macie na temat szkolenia, ja myślę, że tu nie tylko jest to ciekawa informacja od podchorążego, który siedzi w środku, jak wygląda to szkolenie, to nie jest tylko ciekawa informacja dla cywili, ale jest to również ciekawa informacja dla żołnierzy zawodowych, którzy czekają na tą kadrę oficerską, która gdzieś tam przyjdzie po szkole oficerskiej, jak oni będą wykonywać swoje obowiązki, jacy będą, czy będą twardzi jak Rambo, czy będą lalusiowaci jak lalusie, jak plastusie. No i przykro to słuchać, że tak to się zaczyna robić takie dziwne rzeczy, bo do czego to dojdzie, no to nie wiadomo. A tutaj słuchają też podoficerowie, oficerowie, dowódcy kompań, którzy dostaną takiego młodego oficera, podporucznika na dowódcę plutonu przyjdzie, albo przyjdzie jako przełożony i taki sierżant tu słucha, no kogo ja dostanę, nie? I takie tutaj pytanie się pojawia. No ale pocieszający jest fakt, że nie wszyscy są tacy, nie ma co wrzucać wszystkich do jednego wora. Wierzę w to, że wśród tych młodych podchorążych na pierwszym roku są też konkretni ludzie, którzy przyszli do wojska z pasją, którzy będą zmieniać to wojsko.
Być może w końcu powoli, małymi kroczkami, gdzieś tam wspólnymi siłami uda nam się to zmienić, żeby było to wojsko no, rzeczywiście nie szło w kierunku Rosji, tylko bardziej w kierunku zachodniego, a nie tutaj Białoruś, Rosja, bo sami widzicie, że na defiladach to ładnie wygląda, a po tym, co ja mówię, no to tak rzeczywiście niektórzy się zastanawiają, cholera jasna, dokąd nam bliżej, nie? Jeżeli chodzi o szkolenie, o całą tą armię. No i rzeczywiście można wyciągnąć takie wnioski. Słuchajcie, na dzień dzisiejszy oczywiście to wszystko. Dajcie łapę w górę, dajcie komentarz taktyczny, chyba że macie jakieś inne swoje przemyślenia, to też napiszcie. Udostępnijcie film, niech się niesie, niech ludzie wiedzą, jak to wygląda. Jeżeli jakiś mądry łeb dojdzie do wniosku, że rzeczywiście trzeba coś z tym zrobić, trzeba zmienić, no to mam nadzieję, że będzie się zmieniało. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.